Siema, jestem pietreknolif i witam was w następnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na 4Life'ie i w dzisiejszym filmie będziemy sobie testowali nowy samochód, który pożyczyłem od gracza Spartacus, któremu dziękuję, że w ogóle zgłosił się, żeby dać taki samochód, bo taki samochód ogólnie miałem w planach, żeby nagrać, ale jakoś nie miałem w ogóle czasu, ani nie miałem od kogo wziąć tego samochodu, więc jest teraz, a ten samochód to jest Sabra 2.4 z silnikiem 2.4, no i kurde, ten samochód jest według mnie, samochód jest normalnie cud miód malina. My sobie do niego zaraz wsiądziemy. I tak, oczywiście sobie testujemy go jak w każdym innym filmie do testów, czyli co? Przyspieszenie, testy, znaczy testy naprawy, tak, koszty naprawy, potem będzie jeszcze przyczepność pojazdu, czy się ślizga, czy nie, drifty też będą, więc to wszystko sobie sprawdzimy. Jesteśmy teraz ogólnie na autostradzie w San Fierro, znalazłem sobie takie miejsce, żeby przetestować sobie przyspieszenie i mi się wydaje, że będzie tutaj dobrze wszystko, więc co, lecimy od razu sobie testowaniem do 100 na godzinę. Samochód ogólnie jedzie 220 chyba? 220 albo 230. Nie pamiętam dokładnie, ale dobra. Testujemy sobie od razu prędkość 100 na godzinę, więc co? 3, 2, 1 i lecimy. Jest stówka. Jeszcze wam taką ciekawostkę powiem, znaczy ciekawostkę, to raczej będzie taka kurde informacja trochę. Tutaj na nagraniu ogólnie może być widać, że ja wciskam to W wcześniej, znaczy później trochę albo wcześniej, nie wiem jak to jest, więc to jest tylko błąd tego, że po prostu kamerka moja ma opóźnienie, tutaj kamerka ma opóźnienie i muszę mój głos z mikrofonu, który jest tutaj, muszę dostosować do kamerki, a nie do gry. Dlatego to, co mówię, nie jest równe z grą, ale to jest jakieś przesunięcie pół sekundy albo sekundy, więc to nie przeszkadza według mnie. Dobra, czas macie tam na ekranie, wam się wyświetlił i co? Lecimy sobie 200 na godzinę, więc co? 3, 2, 1, lecimy dwusetkę. Ten samochód ogólnie bardzo dobrze przyspiesza. Jak się ścigałem tym samochodem, chyba z tym samochodem, dobra, 200 było, jak się ścigałem tym samochodem z Buffalo moim, no to Saberka wygrywała, nie? Tak, Saberką, tak. No, Saberką, to akurat chyba nawet na live'ie było, na konwoju jednym, więc no, samochód normalnie przyspiesza cud miód malina. To przyspiesza jeszcze szybciej niż kurde Buffalo, tak mi się wydaje. Więc co, mieliście tam wynik 200 na godzinę i teraz lecimy sobie V-Maxem, więc co? 3, 2, 1, lecimy V-Maxem. No mówię, kurde, samochód jest zacny. Ja też miałem w planach kiedyś go kupić ogólnie sobie, kiedy już zrobię Jestera na 2.2 Full Tune. Dobra, było 200 na godzinę. Miałem też w planach właśnie kupić ten samochód, ale jeszcze w sumie z tym pomyślę, bo może jakiś inny samochód sobie kupię właśnie. Ten samochód jest o tyle fajny, że on nie jest super drogi, bo kosztuje 1,5 miliona, a kurde, jak sprzedam to moje samochody, tego mojego bufka, 2.2 Full Tune z nitrem, plus jeszcze Jestera, to w sumie zostanie mi jeszcze więcej kasy, więc taki samochód był nawet spoko. A to jak jeździ on, to jak on się sprawuje na drodze, to normalnie, no Cud, kurde. On się ślizga normalnie, fajnie, fajnie się ślizga, ale o tym za chwilę powiemy. Teraz pojedziemy sobie do mechanika, sprawdzimy, ile to kosztuje właśnie naprawy, ile kosztują, więc ja sobie zniszczę go i widzimy się na mechaniku. Wjeżdżamy do mechanika, oczywiście wszystko wyłączamy i lecimy do blipu, blipa, jak zwał, tak zwał. I dobra, oczywiście zaznaczymy sobie to wszystko, żeby nie było, karoserię też, wiem, że się jej nie naprawia, ale naprawimy ją też, żeby po prostu była cena za wszystkie części. No i co? O panie, ale mało, kurde, silnik 60% zniszczony. Mogłem go w sumie zniszczyć trochę bardziej, ale 70% to jest prawie, więc zostawię tak jak jest, ale silnik bardzo tani jest, ogólnie wszystkie bagażnik, maska, w ogóle maska się nie zniszczyła, patrzcie na to. Maska w ogóle się nie zniszczyła, nie wiem jak to zrobić, więc po prostu uderzyłem lewo, prawo o wszystkie krawędzie jakie są i nie udało mi się z tego zniszczyć, więc nie wiem jak to się niszczy, może ktoś mi podpowie w filmie, jak ktoś wie jak zniszczyć maskę w tej Sabrze, to niech mi napisze pod filmem w komentarzu. Dobra, zaznaczymy sobie wszystko oczywiście, żeby nie było. I no kurde, jak przed chwilą patrzyłem tą cenę, no naprawdę to jest mała cena, to kurde nie jest dużo za taki samochód. Ten samochód kosztuje 1,5 miliona, tak jak mówiłem, no i kurde mało za niego zapłacimy, no patrzcie, 113 zł i 2 minuty będziemy czekali prawie, no jak czas w sumie prawie zawsze jest taki sam, więc tutaj nie ma co gadać, więc naprawdę są bardzo tanie i to się zdziwiłem, myślałem, że będzie trochę droższe, tak 300 zł, coś koło tego, ale naprawdę są tanie, więc dobra. Co do ceny takiego samochodu, to jak mówiłem, kosztuje 1,5 miliona, za tyle już spokojnie można go kupić, nawet 1 400 000 też można go kupić, ale to już rzadziej się taka cena zdarzy. W ogóle dzisiaj jest rano, o która godzina? No 12 godzina, ale dla mnie to jest rano, bo dzisiaj niedziela, to ja wstałem o 11 i godzinę dopiero jestem na nogach, więc jeśli bym coś źle mówił, albo jeśli mam taką trochę chrypę, to sorry, ale nagrywam trochę z rana, więc myślę, że to nie przeszkodzi. Właśnie, jeszcze bym zapomniał o pozdrowieniach, tutaj wam się wyświetlają, nie, tutaj. Tutaj wam się wyświetlają pozdrowienia, więc chwilę one będą. Chwilę niech się wyświetlą, więc to tyle. Wszystkie pozdrowienia, jeśli ktoś chce pozdrowienia, to niech pisze pod filmem. Ja to teraz tak trochę częściej to robię, częściej sprawdzam te pozdrowienia, wszystko zapisuję, więc teraz jak ktoś poprosi, to na 100% będzie miał te pozdrowienia. Więc to tyle. Naprawił nam się samochód już, czyli czas przyszedł, czyli przyszedł czas na testowanie sobie na przykład czego? Na przykład kurde driftów, więc zmienimy sobie napęd na tył i zobaczymy, jak to driftuje. Moim zdaniem tak teraz mówię, tutaj o policja stoi, to ja kurde nie będę... O ej, patrzcie na to, ten samochód fajnie driftuje, patrzcie, kurde, nie udało się, dobra, jeszcze raz. O panie, jak to leci, patrzcie na to. Ej, no to jest jeden samochód, który fajnie driftuje, no patrzcie na to, czekajcie, to ja ogólnie pierwszy raz to robię tym samochodem, więc jeśli coś się nie uda, to sorry, ale ej, no patrzcie, fajnie się ślizga. No kurde, moim zdaniem, mówię to teraz z automatu. Samochód jest dobry do driftów i to już kurde mówię z automatu.
Kurde, on się ślizga, znowu mówię pełno kurde. Jeśli ktoś policzy, ile jest kurde, to kurde serduszka mu dam, milion serduszek mu dam, jak ktoś policzy, ile powiedziałem kurde w tym odcinku, bo znowu tego się zbiera, jak pod odcinkiem z aktualizacjami, więc no, samochód naprawdę fajnie się ślizga. Czekajcie, staniemy sobie tutaj, klikniemy W i to tak leci. Ej, to się ślizga naprawdę długo, długo się ślizga, więc to jest plus tego samochodu. Ten skręt kół jest też bardzo fajny, patrzcie, jak to fajnie leci. Ja driftów nie umiem, więc tak trochę mi się nie udaje, ale kurde, naprawdę fajnie się tym jedzie, fajnie się tym jedzie, tak fajnie driftuje, to tak płynnie to leci. Ten samochód jest trochę taki ciężki, tak się wydaje, taki ciężki się wydaje, więc tak fajnie się driftuje, naprawdę, powiem wam, że to jest dobry samochód do driftów i to już mówię tutaj z buta. I co, kończymy chyba te testy tych driftów i lecimy sobie na autostradę albo na jakąś inną drogę sprawdzić, jak to się ślizga, czy się nie ślizga właśnie, bo na napędzie na 4 koła to nie powinno się ślizgać, znaczy, no nie powinno, może się ślizgać, ale zobaczymy, jak to jest, zobaczymy, jaką ma przyczepność przy maksymalnej prędkości. Nagrywam? Tak, nagrywam. Zobaczymy, co odpisze. O kurde, pa jaki donate. 41 zł. Lux, Lux, Kus, Lux, Cus, Lux, Cus, Lux, Cus, dzięki za 41 zł. Pozdro YouTube, pozdrawiamy go, dobra, spoko. Takie donaty, widzicie, hajs się kręci, my lecimy na autostradę. Dobra, jesteśmy na autostradzie, lecimy sobie teraz V-Maxem i dobra, mamy 120 na godzinę. I lewo, prawo se kręcimy. Łopanie, patrzcie na to, nie ślizga się. Jedziemy maksymalną prędkością, maksymalna prędkość jest na liczniku, a to się w ogóle nie ślizga. Jakby tutaj pewnie bym skręcił, to pewnie się to by zaczęło ślizgać jakoś, bo tu kurde krzywe drogi San Andreas są. No tak, ślizga się trochę, ale to krzywe drogi to jasne, że się będzie ślizgało. Ej, no powiem wam szczerze, samochód jest kurde, no to jest chyba perfekcyjny samochód. Jest do driftów dobry, 2 się nie ślizga przy maksymalnej prędkości, 3 to tanie naprawy i kurde wygląd, to 4. 4 plusy w samochodzie, a minus to, że drogi jest i to chyba jest bardzo dobry samochód według mnie. To jest jeden z lepszych samochodów, który testowałem, bo jak mówiłem, jest tani, znaczy są tanie naprawy, dobrze driftuje na tym napędzie, nie ślizga się przy maksymalnej prędkości, no i kurde, no i ten wygląd, no wygląd kurde czad jest, no normalnie <laughs> nic tylko brać i kupować, więc no samochód jest bardzo fajny. A jak się tutaj tak po piasku, to czekajcie, tak po piasku kurde też można się fajnie ślizgać, no trochę się nie udaje, ale jest dobrze, jest dobrze, samochód mi się naprawdę podoba, to jest kurde jeden z lepszych samochodów, jakie testowałem, tak jak już mówiłem, się powtarzam, nieważne, więc to chyba tyle, Pokazałem wam, jak to jeździ. Jak ktoś chce kupić ten samochód, to niech czeka na giełdzie i na pewno jakiś tam znajdzie, bo ten samochód jest dosyć popularny w sprzedaży, więc on nie będzie Nie będzie trzeba na niego tak długo czekać, jak na przykład na jakiegoś Infernusa 2.2 Full Tune, więc to jest dobry samochód i tyle do gadania mam w tym temacie. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Ile już materiału jest? 15 minut, czyli tyle, ile obstawiałem, żeby nagrać to. I co? Dzięki za obejrzenie tego filmu, łapki oczywiście w górę, subskrypcje na kanale, bo zbieramy 2900 subskrypcji i pewnie na 2900 zrobię jakiś konkursik, więc zbierajcie, subskrybujcie, bo na 2900 prawdopodobnie tak na 80% zrobię jakiś tam kurde konkurs, więc będzie dobrze, więc co? Ja Wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i co? Dzisiaj jest ogólnie niedziela, nie wiem, czy dzisiaj będzie live, czy nie będzie, może pewnie ten film wstawię w niedzielę, czyli dzisiaj, albo live będzie dzisiaj, więc zobaczymy jak to będzie, więc co? Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć, bye.